Do tego, żeby wypowiadać się na tematy właśnie takie dotyczące wirusologii, immunologii.
Cześć! Zobaczcie, co znaleźli.
Posługuję się w tych dziedzinach.
Znaleźli Roszpunka i Ariel.
No a z całym szacunkiem medycyna to dziedzina bardzo szeroka i coś nieco wiem na ten temat oczywiście, ale nie jestem ekspertem.
Znaleźli grę Piggy Pop. Ponownie jest gra Piggy Pop.
Mam tego świadomość i jako wojewoda jestem przede wszystkim urzędnikiem państwowym, tak jak pan powiedział, urzędnikiem rządu na terenie województwa mazowieckiego.
Zagrają zaraz ze mną? Tak, zagram. Ja zagram z tobą. Dobrze. Dobrze, otwieramy nasz zestaw.
Jestem odpowiedzialny bardzo bieżąco również sytuacją światową dotyczącą koronawirusa, dotyczącą także
Oto już otworzyłem zestaw i jest prosiaczek. Jest on wielki, jest ubrany w fartuszek kuchenny i ma też nawet łyżkę i rękawice.
szczepień, no i samych szczepień.
<clears throat> Zobacz.
Jak media donosiły, że Europejska Agencja Leków zarejestrowała, czy dopuściła do użycia pierwszą szczepionkę, to nie poprzestałem tylko na artykułach w popularnej prasie czy portalach, ale sięgnąłem do dokumentów rządowych w Europejskiej Agencji Leków.
Wice, bo to jest prosiaczek, który wcina hamburgery zrobione przez hamburgery. Ale zadowolony. Z tyłu prosiaczka jest taka klapka.
Ale mimo wszystko naprawdę zostawiam tego typu decyzje raczej osobom, które naprawdę mają
Trzeba ją otworzyć, a to ogonek jest nasz cały. I tutaj jest miejsce hamburger, gdzie siedzą i trzeba wysypać hamburgery.
formalne tylko do tego są ekspertami. Oczywiście ktoś pyta mnie o pewne organizacyjne rzeczy, ale nie udawałem jakąś fałszywą skromność.
To są cheeseburgery, jak wy wolicie. To są cheeseburgery, jak wy wolicie.
I biorę udział w różnego rodzaju naradach i podejmowaniu decyzji również.
Czy cheeseburgery.
Ile na Mazowszu mogłoby szczepień, gdyby był dostęp do nieograniczonej ilości zaszczepień?
Układam hamburgery. Układam hamburgery.
Panie redaktorze, no ja myślę, że przede wszystkim odpowiedź na pana pytanie zależy od dnia, o którym mówimy, bo w tej chwili mamy na terenie całej Polski około 600, a na terenie Mazowsza bodajże 17 takich miejsc, które nazywamy szpitalami węzłowymi.
Układam hamburgerki. Układam hamburgerki, gerki, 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 gerki.
I to są miejsca, które są dedykowane przez pracowników służby zdrowia, nie tylko w tych szpitali, ale również placówek opieki zdrowotnej, które są gdzieś w pobliżu i do nich się zarejestrowały ze swoimi pracownikami.
Układam hamburgerki, hamburger. Jest i mam kostkę też. Kostkę.
I to jest, można powiedzieć, ograniczone tylko do tej grupy właśnie pracowników medycznych, których na Mazowszu jest no, najprawdopodobniej około 150 tysięcy osób, z czego nie wszyscy chcą się szczepić, ale około tylu potencjalnie
I jest już świnka spełniona. Dobrze. Roszpunko, pierwsza rzucasz kosteczką. Dziękuję, rzucam. Fioletowy! Musisz wybrać więc fioletowy. Ten.
powinno móc być zaszczepionych.
Tak samo jak kolor Ariel.
I nie widzę z tym problemu. Wydaje mi się, że ta liczba tych kilkunastu miejsc właśnie na terenie Mazowsza zupełnie wystarczy do tego, żeby w terminie, jaki założyliśmy, czyli de facto do końca miesiąca,
I mam 3 razy. To dobra. Naciskam 3 razy. Raz,
Będą się mogli szczepić już seniorzy, to ile
żeby...
2, 3.
będzie tych miejsc?
To tyle tych miejsc na Mazowszu będzie.
Nie pękł. Jeśli prosiaczek wybuchnie, ten przegrywa.
Na Mazowszu będzie około 800, w całej Polsce ponad 6 tysięcy.
Teraz może... Teraz rzucam ja.
No, zupełnie inny jest etap.
Ja to nie żyj.
Wtedy będą to nie tylko szpitale, oczywiście niektóre szpitale też, ale przede wszystkim różne przychodnie, gabinety, takie nawet indywidualne gabinety lekarskie, które zgłosiły się do tego.
Omija mnie kolejka. Teraz roszpunek. Rzucaj. Możesz sobie hamburgera wybrać.
No i tutaj taką można powiedzieć, taką granicą minimum jest 75 osób dziennie tygodniowo w takim miejscu.
Wybrać. Mój ulubiony kolor to fioletowy, czyli wybiorę fioletowego. I mam jeden raz rzucam śwince hamburgera.
No i to jest taka granica minimum, natomiast mogliby podpisać taką umowę na wykonywanie szczepień.
Jeden. Nie pękł, nie wybuch. Teraz rzucam ja. A masz ty.
Natomiast jestem przekonany, że no, dzisiaj na przykład miałem spotkanie z przedsiębiorcami z Mazowsza, a których uczestniczyli również przedstawiciele między innymi tych placówek właśnie, które zgłosiły się do szczepień.
Znowu nie rzucam! Nie, to jest nie fair! Ja nie oszukuję, kiedy rzucam tą kosteczką. Roszpunka, rzucaj. Ja nie. Mam fioletowy, a to mój ulubiony kolor.
No to tam się mówi na przykład o możliwości takiego zorganizowania pracy w takiej przychodni, żeby można było nawet zaszczepić 15 osób w ciągu godziny.
4 razy aż. Nie wybuch. 1, 2, 3, 4. Nie pękł.
Tak to zorganizować, prawda, żeby kwalifikacja do szczepienia, samo szczepienie, następnie taki półgodzinny okres
Teraz ja rzucam. Znowu nie rzucam! No nie, to ty jakoś oszukujesz, jak rzucasz tą kostką.
bycia w przychodni dla bezpieczeństwa zaszczepić.
No cały czas ja go karmię. Chcesz, żebym przegrał? Nie, ja wcale nie oszukuję.
No to oznacza, że praktycznie rzecz biorąc naprawdę te nasze możliwości są nieograniczone.
Ty żółty z kostką. Chyba jakoś oszukuję teraz.
No.
A ja nie oszukuję. Ty obudź żółtku. Rzucasz żółty.
Panie wojewodo, proszę mi jeszcze powiedzieć, jak panu się podoba pomysł
Ja mam żółty teraz, nie?
koalicyjny PiSu, żeby zmienić zasady, na jakich obywatel może odmówić przyjęcia mandatu?
Ja mam 2 razy, muszę kliknąć, aż 2 razy. Dwójka jest w tym.
Znaczy, żeby zlikwidować tak naprawdę ten przywilej obywatelski, że obywatel może przyjąć mandat.
2, klik, rzucam 4 i 1, 2, nie pękło.
Podoba się panu ten przepis? Uważa pan, że ułatwi życie obywatelom jako uzasadniony?
1. Znowu nie rzucam, to niemożliwe. Znowu nie rzucam, niemożliwe, to niemożliwe.
Panie redaktorze, ja oczywiście mandatami się nie zajmuję, mimo że to na konto Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego wpłacane są te pieniądze, to wojewoda, że tak powiem, nie korzysta z tych środków.
Niemożliwe. Ty. Cały Jest. O, czerwony. Pęknie. 3.
Nie, nie, to jako przedstawiciel budżetu państwa.
1, 2, 3. W twoim imieniu zrobiłem roszpun.
To nie są środki, które może wojewoda wykorzystać w jakimś celu.
A dzisiaj chyba ja będę miała szczęście i ja wygram.
On musi te środki przekazać Ministerstwu Finansów i one wpływają do budżetu państwa tak naprawdę.
No, ja nie chcę mieć dużego pecha.
Mówiąc poważnie, sądzę, że jest wiele takich elementów naszego życia, w których no, państwo nie może zakładać różnych oczywiście koniecznych do tego, żeby je wprowadzić rzeczy.
Zielony! No wreszcie! 4 razy nie rzucałeś. Ma. 4. 1, 2, 3, 4. Wreszcie, no 4 razy nie rzucałem. Dobra. Nie właśnie.
Mamy do czynienia z ciągnącymi się różnymi procedurami, zarówno
Zaraz tam przyjdzie SMS do mnie. Musisz mi numer podać.
To co muszę robić za szefa Macheli?
administracyjnymi, sądowymi. I myślę, że w niektórych
SMS.
No ale
Idę.
dziedzinach dobrze byłoby, żeby
podaj mi numer.
Poczekajcie chwilę.
trzeba
Dobra, SMS przyszedł.
zapłacić podatek, to płaci, a
Muszę wrócić na konferencję.
Dobrze.
zapłacił za mało, to płaci karę i tak dalej, i tak dalej.
Roszpunko, rzucaj.
Tylko różnego rodzaju cwaniaków i to tych największe, że tak powiem, grupy
Czerwony. A masz 2. 1, 2. Nie pęk, nie wybuch.
na doskonałych prawników i po prostu ocząpa nos cały
Ale już jest blisko.
Mogę sobie kolor wybrać.
Egzekucji prawa skarbowego, karnego i różnych innych. I myślę, że jakiś krok w tym kierunku, żeby no, to znaczyło tyle samo dla wszystkich, a nie tylko dla tych słabszych, jest potrzebny.
Ja wybiorę zielony. Jeden raz. Jeden. Nie pękł. Roszpunko, dziewczę urocze, rzucaj mi swoje warkocze. Ha, ha.
Kiedyś pan premier Morawiecki powiedział, że chodzi o to, żeby prawo czy państwo
Ja też mogę sobie wybrać tą zresztą. Wiesz? Ja też mogę sobie wybrać.
nie było silne wobec słabych, a słabe wobec silnych, tylko żeby z równą konsekwencją było stosowane przez wszystkich czy wobec wszystkich obywateli.
Nie wiem, zielony. O, i trzy razy. Jeden, jeden, dwa, trzy. Haha, nie pękł. Ale jest blisko, zobaczcie.
I sądzę, że tutaj więcej szumu wokół tych mandatów jest właśnie wśród ludzi, którzy mają dostęp do różnego rodzaju procedur, które odwoławczych, które można powiedzieć zdejmują z nich tak naprawdę tę odpowiedzialność.
Ja mam znowu ja zielony i dwa razy. To będzie dwa razy. Jeden, dwa. Nie wybuchł. Teraz Roszpunko, dziewczę rzucaj. Znowu nie z... O, znowu
I
Panie wojewodo, to już pana
wybierasz.
kończy się to
uspokajam, panie wojewodo.
Ja biorę czerwony i jeden raz.
to mamy niesprawiedliwość. Jeszcze raz proszę, bo nie usłyszałem pytania.
Panie wojewodo, po pierwsze bardzo wiele osób, mówię, że bardzo wiele osób, które ostatnio protestowały przeciwko decyzjom rządu, a właściwie przeciwko decyzjom Trybunału Konstytucyjnego, korzystało bardzo bardzo chyba niezamożnych w osób, korzystało z tego prawa nieprzyjęcia mandatu właśnie.
Raz. Haha, zresztą miałam. A ja teraz rzucam. Żółty. Jeden, to będzie jeden raz. To już nie, chyba że to chyba może być pechowa jedynka. Jeden, nie pękł. Że to będzie pechowa tutaj jedynka.
A jeszcze pytanie do pana wojewody.
Ja też mam żółty.
Panie wojewodo, ja też, bo dzieci, mnie też się zdarzyło kiedyś nie przyjąć mandatu, chociaż wiele mandatów, wiele może przesadzam, ale kilka w życiu przyjąłem.
O, trzy razy! To już na pewno pęknie. Roszpunko, klikaj trzy razy. To będzie trzy. I jeden, dwa, trzy. Nie wybuchł.
Raz mi się zdarzyło nie przyjąć mandatu i sąd przyznał mi rację.
O, jeszcze raz, bo mi spadło.
Więc panu się nigdy nie zdarzyło nie przyjąć mandatu sytuacji?
Zielony, nie rzucam, bo już nie ma zielonego.
Zawsze
Roszpunko, dziewczę urocze, rzucaj.
i następnie Wydaje mi się, że
Mogę sobie wybrać.
Nawet jak pan uważa, że
Żółty. <gasps> Cztery razy aż? To już na pewno pęknie.
nawet jak pan uważa, że niesłusznie nałożono ten mandat na pana?
Jeden, dwa, trzy.
że tak się złożyło, że w moim życiu nie pamiętam takich sytuacji.
Wybuchł! Roszpunko, przegrałaś.
Wydaje mi się, że tyle razy, ile dostałem mandat, tyle razy tak przekroczyłem jakiś przepis i należało mi.
Pękł prosiaczek. Dobra. Chcecie, trzeba, w Hasbro trzeba, jak mówiłam, nacisnąć czapkę, trzeba obrócić ogonek, a tutaj jest on na stałe, jak widzicie.
Bardzo dziękuję.
A tutaj trzeba nacisnąć czapkę i chcecie zobaczyć, jak chudnie prosiaczek?
To była rozmowa z wojewodą mazowieckim Mówiłem, a za chwilę Wielkiej z klas 1-3.
Jest!
Czy grozi to zwiększoną liczbą zachorowań? Zapraszam.
Ariel, chcesz ze mną kiedyś zagrać? O tak, chciałabym kiedyś z tobą zagrać, ale to innym razem. Ja i moje księżniczki Roszpunka i Ariel mówimy wam papa i życzymy wam miłego wieczoru. Do usłyszenia, dzieciaki, w następnych filmach. Pa, pa!